Hej kochani, witajcie w kolejnym vlogmasie, witajcie w kolejnym vlogu. Ja się dzisiaj witam z wami w piżamie, ale mieliśmy wczoraj ciężką noc. <laughs> Jechaliśmy ponad 10 godzin, tak? Ile jechaliśmy?
10 równe.
10 godzin jechaliśmy. No i tak się śmialiśmy, bo mówię, a chwilę posiedzimy i pójdziemy spać. I siedzieliśmy do 3:00. Jest wpół do 12 i nikt nie umie się ogarnąć. Znaczy no prawie nikt, bo zaraz mi tu Jacek powie, że jest ogarnięty. <laughs> Ja jak widzicie jeszcze w piżamie. Swoją drogą piżama jest totalnym sztosem, więc mężu, możesz mi pod choinkę kupić kolejną piżamkę z H&M.
Dobrze.
Dobrze? Super jest naprawdę. Jakie mamy plany na dzisiaj? Słuchajcie. Plany są takie, że jedziemy teraz na jakiś mały shopping. Dobrze mówię.
Na lotnisko.
Na lotnisko. Potem jedziemy, ale to po południu pojedziemy na jarmark. Gdzie?
Do Mainz.
Do Mainz. Nigdy tam nie byłam, ale okej. <laughs>
Małe urocze miasteczko.
Tak, słuchajcie, tak mi tutaj słońce świeci po oczach, bo ta pogoda jest jakaś też w ogóle taka... Albo jest deszczowo, albo jest mgła, albo w ogóle świeci słońce, więc ja życzę sobie słońca <laughs> na dzisiejszy jarmark. No i tak, słuchajcie, nie umiem się pozbierać, nie umiem się ogarnąć. Spać mi się chce. Co tam szeptacie?
Obgadujemy się.
Obgadujecie mnie, okej.
Montujemy gwiazdę.
Idę się, słuchajcie, ogarnąć, może wypiję jeszcze jedną kawkę i się zbieramy, bo to lepiej już nie będzie.
Jacek montuje.
<laughs> Także słuchajcie, witajcie w nowym filmie. Mam nadzieję, że coś się uda ponagrywać. Mam nadzieję, że miło spędzicie z nami czas tutaj na wyjeździe. Zobaczymy kilka jarmarków. Dzisiaj takie mniejsze. Jutro Frankfurt, nie?
Tak.
No, także takie są plany. Dobra, idę się ogarnąć, idę się pomalować, bo nie mogę na siebie patrzeć. Wyglądam jak trup dzisiaj, prawda?
Co ty najpiękniej wyglądasz.
No, taka w ogóle jakaś...
Jesteś piękna i piękniejsza na świecie, bez dwóch zdań.
O! <laughs> Tutaj, słuchajcie, już też mamy totalnie świąteczny klimat. Zobaczcie, jaka piękna choinka. I w ogóle ten łańcuch z tych piórek to jest totalny sztos. Może uda się gdzieś tutaj jeszcze taki trafić, to sobie kupię, bo jest naprawdę bardzo ładny. No, także święta na całego, również we Frankfurcie. Pełno dekoracji. O, zobaczcie, ładnie. Tutaj też taki domek jak mój. I zobaczcie, jak to ładnie wygląda na takim plasterku drewna ze sztucznym śniegiem. <laughs> Pięknie. O, hej. <laughs> I co? Zbieramy się, ekipa.
Tak.
A pokażę wam jeszcze widok z okna, chociaż nie wiem, czy tutaj się uda, ale... A, nie widać, czekajcie, muszę to ogarnąć.
O, zobaczcie, jak tutaj przepięknie widać centrum Frankfurtu. O, jak Nowy Jork, słuchajcie. Mega. Nie, fajnie wyglądają tutaj te wieżowce. Widziałeś w ogóle?
Tak.
<laughs> Bo jak ostatnio byliśmy, to była taka mgła, że w ogóle nie podziwialiśmy widoków zza okna. Dobra, zbieramy się. Wróciliśmy, słuchajcie, z zakupów. <laughs> Pełna torba słodyczy i dobrych rzeczy. Uwielbiam, słuchajcie. O smaku Crunchy Almonds. To jeden. I drugi, słuchajcie, dorwałam taki Gingery Orange, więc to też będzie przepyszne. <laughs> W tym sklepie w Lufthansie kupiliśmy sobie perfumy i Michał sobie wziął Hugo Bossa. Dark Blue bardzo ładnie pachnie. A ja, słuchajcie, dorwałam Moschino Funny. To tak ładnie pachnie. Nie wiem, czy znacie ten zapach. Stary, ale fajny, taki trochę bardziej świeży. I Michał też stwierdził, że chyba mi się zmienia nos <laughs> i trochę po inne zapachy teraz sięgam. I 100 ml, słuchajcie, kosztowało 29 euro. A Michał ma tu chyba 75 ml, tak, i też 30 euro, więc fajne ceny. W ogóle super, w tym sklepie macie ciuchy, były kurtki z Agi, były buty Agi, były emo, różne takie rzeczy. Patrzcie, jaki mamy zapas haribków. <laughs> Wzięliśmy też rumki, dwie paczki. No i tutaj jakieś Red Bulle na drogę, bo były w promocji. Wzięłam sobie właśnie kapsułki. Też były w super cenie. 2,36 za paczkę kapsułek <laughs> z Dallmayera. I jak ostatnio byliśmy u chłopaków, to właśnie wzięliśmy sobie chyba jedną albo dwie paczki z Dallmayera, ale akurat tych, które ostatnio kupowałam, nie było, więc potestujemy jakieś nowe. No ale słuchajcie, cena rewelacja. No i wzięłam też lokerki. Takie zwykłe, z ciemną czekoladą. No i jak to ja, peanut butter. <laughs> No, więc mamy takie słodyczowe zakupy, zapachowe zakupy, kawowe zakupy, ale jeszcze podjedziemy, słuchajcie, bo w poniedziałek właśnie Jacek mówił, że będzie nowa gazetka, nowa promocja, może jeszcze jakieś kapsułki będą w promocji, ale bez promocji. Kapsułki z czego? Ze Starbucksa, słuchajcie, kosztują 19 zł, gdzie u nas z reguły 27. No, także zakupy udane i tak widzicie, kilka rzeczy na krzyż, trochę słodyczy, no perfumy wiadomo też swoje kosztowały, chociaż cena rewelacyjna. No i ponad 100 euro nie ma, ale cóż, <laughs> nie jesteśmy w Niemczech codziennie, więc można sobie zaszaleć i kupić i coś dobrego, i coś fajnego. <laughs> W ogóle Michał się ze mnie śmiał, bo <laughs> jak wyjeżdżaliśmy, to jeszcze się wróciłam do domu i co? I wzięłam mój kalendarz adwentowy, no bo co, okienka trzeba otwierać. Kalendarz jest ekstra, więc... <laughs> Ale dobra, mamy do otworzenia dzisiaj dwa okienka, no bo wczoraj nie otwierałam i wczoraj był 8 i dzisiaj mamy 9, więc może najpierw okienko numer 8. Słuchajcie, nie wzięłam mojego przyrządu do otwierania <laughs> kalendarza. O, co my tu mamy? Tam w ogóle w tym sklepie dzisiaj, co byliśmy z Lufthansa, też były fajne rzeczy z Ritualsa. Dużo takich, wiecie, zestawów, które wychodziły dużo taniej niż normalnie. Dużo taniej też niż gdzieś tam w Douglasie te wszystkie zestawy zapachowe czy kosmetyczne. Kurczę, no nie wyciągnę tego. <laughs> Trzeba było brutalnie podejść do tematu. Elixir Collection. Keratynowa maska do włosów, też ekstra. Powiem Wam, że naprawdę odkrywam tutaj tyle fajnych rzeczy. Ja w ogóle nie wiedziałam, że Rituals nie tyle co ma płyny do płukania, ale że w ogóle ma kosmetyki do pielęgnacji włosów, to też jestem zaskoczona. Zawsze myślałam, że to tylko tak głównie, wiecie, zapachy, jakieś żele pod prysznic, no jakieś takie właśnie zapachy do domu. Wiedziałam oczywiście, że też jest linia pielęgnacyjna do twarzy, ale na przykład, że do włosów, czy tam do prania, nie miałam pojęcia. I szukamy dziewiątki. Dziewiątko, gdzie jesteś? A, jest, taka malutka. <laughs> A co tutaj jest? Coś takiego. Soap Bar, Sweet Orange and Cedarwood. Ten zapach jest, słuchajcie, cudowny i to jest mydełko. O, pięknie to pachnie. To jest dla mnie taki właśnie zapach lata, zapach słońca. W sumie to może bym to włożyła do środka, <laughs> żebym potem tego nie zapomniała zabrać ze sobą z powrotem do domu. Ale słuchajcie, wczoraj też dostaliśmy prezenty i ja, słuchajcie, dostałam Rituals od chłopaków i właśnie dostałam cały zestaw o tym zapachu Orange and Cedarwood. W ogóle przepiękne opakowania i tam właśnie w tym sklepie dzisiaj też były takie fajne zestawy. Różne zapachy, ale powiem Wam, że nie było nic z męskich zapachów, a się tak napaliłam, że tacie bym wzięła, ale nie było. O, i zobaczcie. I mam tutaj piankę do mycia, czyli ten taki foam shower gel. No, balsam do ciała, olejek i świeczuszkę też taką małą.
Pięknie to pachnie, naprawdę przepięknie. Także dostałam taki fajny prezent. A Michał, i w sumie ja trochę też, <laughs> dostaliśmy Alexę. Nie wiem, czy znacie takie urządzenie. Ja właśnie pierwszy raz zobaczyłam to u chłopaków. Co prawda będziemy ćwiczyć i szlifować język angielski, dlatego że Alexa nie mówi w języku polskim. Domówiliśmy też właśnie kontakty. Mają przyjść w poniedziałek tutaj w jakiejś super cenie, więc jeszcze zdążymy odebrać paczkę, nim wrócimy do domu i jak wrócimy, to będziemy podłączać no tyle, ile się da, czy tam są chyba 4 kontakty do Alexy, więc fajnie, bo na przykład choinkę nie trzeba będzie, wiecie, wczołgiwać się gdzieś tam pod choinkę, odpalać lampki, czy jakieś właśnie, nie wiem, te gwiazdki świąteczne. Zobaczymy jeszcze, co podepniemy. Dajcie znać, czy znacie takie urządzenie jak Alexa, czy macie w domu, czy korzystacie, czy macie z tego fan, bo Michał ma. <laughs> I to jest też fajne, że możecie na przykład sobie wziąć tą Alexę do łazienki, już Wam pokażę, jak to wygląda, postawić sobie gdzieś, no i sterujecie głosem, po prostu mówicie do niej. O, to jest coś takiego. Są różne kolory, to jest niby wersja biała, ale tak de facto jest taka biało-szara. I jeszcze jest granatowa i czarna, więc też możecie sobie to dopasować troszeczkę do wnętrza. A chłopaki na przykład mają już taką bardziej zaawansowaną Alexę, która ma wyświetlacz, ma monitor, więc już jest taka, wiecie, wyższa szkoła jazdy. <laughs> Tylko tutaj po niemiecku z Alexą rozmawiają, ale mimo tego, że jest ustawiona na język niemiecki, to Michał jak idzie pod prysznic, to też sobie tam z Alexą rozmawia po angielsku i na przykład chłopaki mają w łazience jedną Alexę, więc każdy pod prysznicem może sobie słuchać innej muzyki, nie psując tego, co ktoś słucha na przykład w kuchni, w sypialni czy w dużym pokoju. Super to jest. Powiem Wam, że ogólnie nie jestem jakąś taką gadżeciarą i nigdy nie kręciły mnie takie rzeczy, ale to jest super i jestem no bardzo ciekawa, jak to się będzie sprawdzało u nas w mieszkaniu. Dobra, kochani, idę sobie zrobić kawkę. Ogólnie plan na dzisiaj jest taki, że jedziemy na jarmark do właśnie do tej małej miejscowości. Mówiłam Wam wcześniej, już nie pamiętam, jak się nazywa. I no i zobaczymy, bo zaczęło padać. Piękne słońce się skończyło, zaczęło padać i mam nadzieję, że jak pojedziemy, to nie trzeba będzie po jarmarku spacerować z parasolami, bo na pewno nie będzie to wygodne. No ale jedziemy. Nawet jak będzie padało, jedziemy, zobaczymy, napijemy się grzanego wina. I tak, no bo szkoda tracić czasu i szkoda spędzać tego dnia w domu, tym bardziej, że i tak właściwie pół dnia dzisiaj przesiedzieliśmy w domu z uwagi na to nasze samopoczucie. No ale tak to już jest, impreza rządzi się swoimi prawami, a potem na drugi dzień jest jak jest. <laughs> No i słuchajcie, wybraliśmy się na jarmark, a zobaczcie, jaką mamy pogodę. Pogoda masakra.
Pada.
<laughs> Pada. I szukamy, gdzie ewentualnie pogoda jest, tak, pogoda jest jakaś bardziej przychylna.
Nie pada.
Spacerom po jarmarku.
Ale jedziemy, nie poddajemy się, z cukru nie jesteśmy, mamy zapas parasoli. Jesteśmy gotowi na spożycie grzanego wina, <laughs> niemieckich specjałów, więc słuchajcie, no jedziemy. Także oby nie było tylko gorzej. W sumie jakby tak padał śnieg, nie?
No, jakby padał śnieg, to było pięknie.
A ciebie jeszcze dzisiaj nie było na vlogu.
Hello.
<laughs> Jak ty się czujesz? <laughs>
Besser.
Jak młody Bóg.
Ja, weißt du,
<laughs>
No.
denke ich, oder?
Doszedłem do siebie.
A wo jest winigarek?
To dobrze. Zjemy coś dobrego, napijemy się grzanego winka.
Ich denke in Michelstadt, guck, weil
I będzie lepiej.
Tak, będzie lepiej.
No, jedziemy do Michelstadt.
Gdzie jedziemy?
Do Michelstadt.
heller, siehst du?
Okej.
Bo zanim tam dojedziemy, to od 17 ma nie padać.
Bei uns ist dunkelblau, aber es wird besser.
Okej.
17:04 Uhr.
Michelstadt.
Stadt.
Padać, ale tylko trochę.
Czyli miasto Michela, to?
No to jak będzie delikatnie kropiło, to jest super, bo tu jest jakieś oberwanie chmury, więc masakra.
No to mamy
Zobaczcie. Która jest w ogóle godzina?
16:15.
16:15.
No, a ciemno jakby było, nie wiem, 19. Także co nam pozostaje, słuchajcie? Grzane wino, <laughs> tylko pić.
Tylko pić. Whisky kupione.
<laughs> Dobra, słuchajcie, dojechaliśmy i poszukując bezdeszczowej pogody wybraliśmy się aż, nie wiem ile, 90 km tu jechaliśmy, Jacek?
Tak.
I gdzie jesteśmy?
Michelstadt.
Michelstadt.
Michelstadt, to jak Michał.
No bo to jest miasto Michela.
Aniołów. <laughs>
<laughs>
No, ale niestety trochę pada, trochę kropi. Ale tak jak mówię, nie roztopimy się
Idziemy w stronę rynku.
i idziemy. Będziemy szamać coś dobrego i pić grzane wino.
<laughs> Szam.
Ale jest tutaj tak urokliwie i Benny mówi, że to jest najbardziej znany jarmark, tak? Czy najstarszy jarmark? Tak?
Znany.
Hessen, no.
No. Także słuchajcie, warto było przyjechać. Ale ładnie, nie?
Przyjdziemy, sprawdzimy.
Te, jak się nazywa, te łańcuchy.
No.
Super. Patrzcie. O. I taka właśnie niska zabudowa. Michał, leci na mnie deszcz cały czas. Daj niżej ten parasol. <laughs> Ja jestem trochę niższa od ciebie.
Domy są Fachwerkhäuser po niemiecku.
Co to znaczy?
To jest ten styl.
Aha, styl architektury. A, mur pruski.
Mur pruski.
No.
Tu też takie ładne te domki. Ale pada.
Tutaj też.
No, pięknie, pięknie. Tak, doszliśmy. Co?
Zaczęły się budki.
Dobra, jesteśmy już chyba w centrum jarmarku. Dużo więcej ludzi. Są i grzańce. <laughs> Ale serio jest taki klimat.
No.
Ale dużo ludzi. Ja tak mówię, zobaczycie, będzie multum ludzi. Ja mówię, w taką pogodę pewnie będą pustki, ale zobaczcie, faktycznie jest pełno ludzi.
Z parasolami, z kapturami.
Tak. Wow, faktycznie, patrz, ile jest ludzi. Ale ekstra. Zamiast deszczu mógłby sypać śnieg, byłoby cudownie.
No.
O, idziemy zobaczyć, co ciekawego w tych budkach.
A, słodycze, pierniczki, ciasteczka, czekoladki. <laughs> Same parasole widać. <laughs> I co, idziemy na jakiegoś grzańca, czy co robimy?
Tak, tutaj będziemy pić zaraz, no?
Dobrze.
Na ryneczku.
A co tam jest, jakiś rynek, tak?
Ryneczek.
A, super. Widzę, jakaś karuzela się tam kręci. Ratusz. Ale zobaczcie, ile ludzi.
Z tymi parasolami przejść.
<laughs> I tutaj w każdą boczną uliczkę coś jeszcze jest, nie?
No. Uważaj, Robert.
Idziemy. <laughs> Trzeba się mijać z parasolami. <laughs> Kto chce na karuzelę?
Na konika.
Albo na konika, ale jak ładnie. A zobacz, tu jest taka fontanna, tak? Na środku.
No.
Tak, tak, tak.
Chodźmy dalej jeszcze.
Pięknie. Jak pachnie czymś tutaj.
Tu masz pierniki, nie?
Pierniczki, a. Pachnie cudownie. I popcorn. Wszystkie smaki, wszystkie zapachy się mieszają. Od razu się człowiek głodny robi, słuchajcie.
Tutaj na przodzie to jest ratusz.
Proszę? A, ratusz, ale ładny, no.
Piękny. Na nogach taki, nie?
A, faktycznie.
Tam jest szopka teraz zrobiona pod spodem.
Zobaczcie. Ratusz, domek na nogach. <laughs> Super to wygląda. A na dole, słuchajcie, jest szopka, więc idę wam pokazać. Ale tu wszędzie pachnie jedzonkiem. <laughs> Pełno różnych ozdób. Choineczka, o. Zobaczcie, przepięknie. Super to wygląda. Ekstra. 1880, tak? Chyba tak, 8? Jeśli to są cyferki, tak mi się wydaje. Tam też taki urokliwy dom. Słuchajcie, tak pada, że ja widzę, że ja mam cały obiektyw zapadany <laughs> deszczem, ale trudno, taka bardzo drobna mrzawka leci. <laughs> I zobaczcie, tam dalej też jest uliczka i pełno, pełno straganów. Faktycznie przepięknie tutaj jest. Jeszcze raz, jak się nazywa to miasto?
Michelstadt.
Michelstadt?
Stadt.
No, także słuchajcie, jak jesteście gdzieś tu z okolic, to warto przyjechać, zobaczyć, bo pięknie jest. Tylko śniegu nam brakuje. <laughs> Trzeba zrobić ci zdjęcie?
Łastoweczka.
<laughs>
Pada tylko tyle o.
Że niby śpiewasz?
Nie.
Też mają takie miny, nie?
<laughs> No śpiewają, a nie, że miny mają.
No.
<laughs>
To co? Idziemy na...
Idziemy na grzańca, słuchajcie.
Misterny.
Będę dzisiaj cała mokra. Ale nie da się tego skoordynować, wiecie, aparat, parasol i wszystko tutaj?
No, tu się napijemy.
No.
Dobrze. A można tutaj kubeczek sobie kupić, czy to jest tylko na kaucję?
Z kaucją, ale weźmiemy se.
Aha, okej.
Co chcecie?
<laughs> Tylko nie mówcie nikomu, tak?
Tylko
<laughs>
czerwone wino?
A co? Tak.
Tak, czerwone. Mąż, chodź z parasolem, bo już mamy cały mokry...
Ale kurtka nie przemoknie, a w nocy się wysuszy.
Kurtka nie, ale zobacz, mamy cały mokry ten aparat.
A, aparat.
No. Nie chcesz na karuzelę?
Nawet co naj...
Ale pięknie tutaj jest, tak klimatycznie, naprawdę, nie?
O! Urokliwie.
Czyli co? Wracamy z <laughs> pięknie, przepięknie. Chyba ja tak muszę się napić tego wina, bo bez wina już mi się język plącze. <laughs> O, dziękuję. O, wasze zdrówko.
Na dwa...
Ale gorące.
Tak?
A dobre?
Pyszne. Bardzo dobre. Zdrówko, mąż. Tylko uważaj na moją kurtkę.
Było.
<laughs> I co? Idziemy na drugie winko.
Tak jest.
A zobacz, jakie tutaj są ładne gwiazdki. Też piękne, prawda?
No, super.
Ekstra. I tutaj co? Tak wszystkie uliczki to są właśnie takie te szopki, domki.
No to całe miasteczko to jest tak właśnie zrobione.
Mhm. Mega pachnie. I na każdym rogu pachnie czymś dobrym.
Tak jest.
<laughs> Co tutaj jest? A, to są te placki. A to mówiłeś o tych plackach chyba, nie?
Tak. Tak jest. Można iść na słodko jest, albo z sosem czosnkowym, nie?
Aha, też ekstra. Widziałeś, Michał, też takie placki tutaj są.
No.
Masz na coś ochotę?
Ja tak, ale na tego wursta później.
Aha. Tak, stwierdziliśmy, że będąc w Niemczech trzeba zjeść wurszt. <laughs> Więc jemy sobie takie ala hot dogi, chyba to tak jak hot dog wyglądało, prawda?
Mhm.
Z kiełbaską. Ale są różne rzeczy właśnie. Co?
Pijemy czy dalej?
Winko? Jeszcze jedno winko, żebyśmy nie skończyli tak wczoraj.
No. A. Whisky się chłodzi w domu.
<laughs> To się serio może źle skończyć, bo okazało się, że tutaj mamy wino z dodatkiem rumu, tak?
Tak jest.
<laughs> Ale jeszcze takiego chyba nie piliśmy, ani razu. Michał, piłeś kiedyś takie wino z rumem?
Wszystko przede mną.
Mamy kierowcę, to możemy pić.
Tak, mamy kierowcę, możemy pić, tylko tak jak mówię, żebyśmy jutrzejszy dzień <laughs> spędzili troszeczkę inaczej niż ten dzisiejszy. <laughs> I co kosztujemy? A ty masz większe.
Nie, to to samo, 0,2.
Pan cię zobaczył i stwierdził, że brakuje ci alkoholu. <laughs>
Nie, no 0,2 jest. Zdrówko.
Zdrówko.
Wow.
Dobre.
Czuć.
Ale takie... Tamte było mocniejsze.
Tak?
Mi się wydaje, że tak.
Nie.
To mocniejsze? Tak?
Już chyba przy picie jesteśmy.
<laughs> Ale dobre, tak inaczej smakuje. Mnie się wydaje, że tamto było takie bardziej przyprawione, korzenne, tak.
Korzenne takie, no.
A to jest takie zwykłe wino z rumem. Ale dobre. Zaraz się poleje pewnie.
Zobacz, jaka tu jest piękna gwiazda.
Tu praktycznie gdzie nie spojrzysz. Ale tam zobacz, jak fajnie. Co tam jest? To jest jakiś taki ten...
Schatz, was ist das hier?
Ja nie wiem, jak się to nazywa.
Das ist ten. Ale...
Serio, gdzie nie zajrzycie, w którą boczną uliczkę, to jest także wow, nie?
Nie, ale ta eka.
Coś fajnego.
No. A jest ta piramida.
Same miasteczko jest przepiękne.
Nie?
I klimatyczne.
Świąteczna piramida.
Świąteczna piramida. Zaraz wam pokażemy świąteczną piramidę. <laughs> Ale mnóstwo ludzi, nie? Mimo że taka pogoda nieciekawa. I znowu pada. Ale przez chwilę było tak fajnie. Mamy świąteczną piramidę. Jak to nazwać? Co to jest? Jest karuzela po prostu. A to taki plac jest, ale zobacz, jakie przepiękne są te budynki tutaj. Jak to pięknie wygląda.
Mega.
Nie, ale jak to się nazywa? Nie mam pojęcia.
Idziemy sobie zobaczyć na straganach, co jest?
Tak, można tam zejść na dół i tam są takie rękodzieła, nie?
O!
Ręcznie robione świece.
Okej. No to idziemy. To w sumie taka namiastka Zakopanego, co? <laughs>
To właśnie chciałem to powiedzieć.
A co tutaj jest? Jakiś zamek, tak?
To był jakiś chyba...
A to jest jakiś plac zamkowy chyba, wiesz?
No ja tak myślę, że to był jakiś plac zamkowy, no.
No. Super.
Mega.
Mega, mega. <laughs> O.
Muzyka na żywo, patrz. Specjalnie dla ciebie.
Sami kolędnicy.
Proszę?
Kolędnicy.
A to śpiewaj.
Patrz, jaką mają trąbę.
Widzę, Michał, jakie mają trąby. <laughs> A z ciebie też jest czasem trąba. <laughs> Idziemy tutaj w podziemia zamku zobaczyć. A przynajmniej przez chwilę <laughs> bez deszczu przeschniemy. O, tu jest super, jest cieplutko. Ściągnąć ci kaptur?
Tak, poproszę.
Ale oddaj wino.
A, proszę, to jest.
To jest moje. To idziemy zobaczyć, co tutaj jest ciekawego. A tu też jest winko, jakaś tam kawiarenka. Tak, i też rękodzieła, słuchajcie, no super.
A, nagrywasz?
Nagrywam.
No to dobra, to my sobie usiądziemy na chwilę, nie?
To sobie usiądźcie.
To sobie pogrywaj, ponagrywaj sobie, no.
Okulary ci zaparowały i ja widzę, że ten mój aparat też jest cały zaparowany.
No, nic nie widzę. <laughs>
<laughs>
Różnica temperatury.
Idziemy zobaczyć, co tutaj jeszcze jest ciekawego. Jesteście, słuchajcie, zaparowani, przepraszam, ale brakuje mi ręki, bo albo trzymam parasol, albo trzymam wino. <laughs> Mnóstwo różnych ładnych rzeczy. Zobaczcie, jakie ładne aniołki tutaj są. Super. Dajcie znać, czy lubicie jarmarki, czy też was to jara w ogóle takie rękodzieła, czy kupujecie w ogóle jakieś bombki na choinkę. My właśnie myśleliśmy z Michałem, żeby kupić jakąś bombkę na choinkę, ale stwierdziliśmy, że kurczę, że nam gdzieś się rozbije po drodze i będzie po bombce. Dobra, szukam reszty ekipy, bo gdzieś mi się stracili. <laughs> Zgubiłam się, słuchajcie. Niby <laughs> taka mała przestrzeń, ja się zgubiłam. Excuse me? Excuse me? A gdzie jest Michał?
A ogląda tam coś za tobą.
Tak? Aha, to ja nie widziałam mojego męża.
Może ci musi coś mówić.
Tak, jasne. Mhm. <laughs> Dobra, to co? Czas na kiełbaskę.
Tak.
Jaką chcesz?
Ja tą bratwurst chyba, to jest ta biała.
To jest biała. To ja też chcę białą.
Dwa razy biała.
Dwa razy biała, no to chodź.
Weißt du was, holst du mir Brat?
Tak, ja chcę z musztardą.
Ja?
A to nie jest taka do końca biała, nie? Czy jaka?
Hello.
Hello!
Zwei Bratwurst bitte.
Na klar. Zweimal Brat. Insgesamt 8 Euro. Senf oder Ketchup?
The first.
Senf.
Yeah.
Okay.
<laughs>
Beide? Beide?
Tak.
Oh, ich hab von meinem Also, weißt du, wo ich die meisten treffe, wo ich kenne?
Jest no.
Właśnie, weź te serwetki, bo to się może źle skończyć.
Bo się ubrudzimy pewnie.
Okej.
Danke.
Weźmiesz mi też?
Tak.
Thank you. <laughs>
Gdzie idziemy? Chłopaki są tu.
Tam idziemy pod ten, nie? Idziemy sobie tam stanąć pod ten, pod daszek.
Vorsicht, versteckt.
<laughs> Trzymam parasolkę nad kiełbaską.
Bo
Idź, idź. <laughs>
kiełbasa najważniejsza. Jak my tam wejdziemy?
No tutaj z boku. O, tam sobie dalej pójdziemy. Okej, będziemy degustować kiełbaskę.
Dobra, trzymałeś coś ten?
Bardzo dobra.
Dobra.
Chcesz skosztować, Jacek?
Nie, dziękuję.
Naprawdę dobra. To smacznego.
Smacznego.
<laughs> Słuchajcie, my już w domu. Mamy tu jeszcze jakieś dobre ciacho i wy macie z czym?
Z Ajalikerem.
Okej, a to jest marcepan i pistacja, nie?
Mhm.
Ale wielkie to jest. <laughs> Zobaczcie, jaka wielka kula. To jest jakby taki zbitek ciastek.
Tak?
No, zobacz, jak to wygląda. To są takie jakby ciasteczka.
Mogę wziąć to moje.
Patrz.
Mhm.
No i co, mam to oderwać?
Nie, gryź.
Gryźć? No to słuchajcie, gryzę, zobaczymy, jak to smakuje. Ale to co, marcepan jest w środku, myślisz?
Nie, dobra.
Lepiej wygląda niż smakuje?
Lepiej wygląda niż smakuje.
Ja.
Takie...